Siemaneczko, witam Was serdecznie na Rebirth Champions X. Słuchajcie, kilka ciekawych informacji dzisiaj. Pierwszy raz wpadną nam pety za topki, za top 1, top 10, top 25. Już tam szybko lecimy, szybko Wam pokażę, o co chodzi. No niestety ja cały tydzień leciałem, kombinowałem, cudowałem, próbowałem jakoś tam dobić się. Niestety nie dam rady, niestety moja topka jest dość odległa. No niestety, postaram się za tydzień, postaram się dla Was tutaj. Wielkie gratulacje dla osoby, z którymi gram. Kamil, no top 4 na tą chwilę, gratuluję serdecznie. Holix, top 14, też trzymam kciuki za Ciebie, wbijaj tą top 10, może się uda, może dasz radę. Trzymam za Was kciuki, no ja niestety tym razem nie. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda mi się. Moje pety wyglądają tak, no niestety ja nie mam czasu zbytnio na trady. Jeżeli ktoś chce powymieniać się za jakieś inne pety, mam jakieś tam sekrety z 5M, z 10M, coś ciekawego się znajdzie. Jeżeli macie coś mocnego, co mogłoby mi pomóc wbić szybciej topkę, a chcielibyście jakieś inne eventowe czy jakieś inne pety, piszcie do mnie śmiało, piszcie komentarze, wpadajcie na Discorda, chętnie się z wami pozamieniam te słabsze pety, mamy tutaj 10M Besta i tak dalej, i tak dalej, jakieś inne pety też się znajdzie, 10M Trophy w wersji Gold i tak dalej, i tak dalej. Tak jak widzicie, jeżeli chcecie, to piszcie śmiało, chętnie się powymieniam huge roboty i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, co jest do samego dołu, jest na wymianę. Im mocniejszy pet w zamian, tym lepiej. No, staram się, chcę wbić tą topkę, no niestety dzisiaj się nie uda, ale za tydzień koniecznie muszę być chociaż ten top 25 tutaj. Mam nadzieję, że Kamil będzie top 3, chociaż i tak pety jest za top 1, potem top 10. No Holix, trzymam kciuki, mam nadzieję, że top 10 też wbijesz. No u mnie niestety, jak widzicie, no jest gorzej, jest słabo. Coś tutaj mam, a tu już jakieś chyba słabe pety są, jakieś tutaj już mało raczej wartościowe, mało istotne. Także tak wyglądają moje pety na dzień dzisiejszy. Niestety topka nie tym razem nam nie wejdzie. Słuchajcie, tutaj jeszcze możemy sobie odebrać koło, możemy sobie odebrać skrzynię. Zaraz odbierzemy sobie peta z maszyny, chociaż tam w 90% to leci nam epic, czasami jakaś legenda. Skrzynki, dobra, odbierzemy sobie od razu skrzynki, bo na pewno nie odbierałem. Mamy Games Boosta, no w tym przypadku to wiadomo jakiś klik, czy tam ewentualnie Lucky, ewentualnie O matko, Rebirth też by się przydał. Co do moich boostów, ja oczywiście nie kupuję za gemy boostu, <clears throat> sorki, za Robuxy, ale trochę mi się uzbierało, nie mam czasu dobrze pograć, dobrze poklikać, pobawić się, no tyle mam, więc jak będę miał troszeczkę czasu, na pewno będę chciał wejść, użyć je jakoś na raz, żeby podbić tą topkę, ale na razie, żebym mógł użyć te pety, to najlepsze byłoby to, jakbym jednak miał tą możliwość grania na lepszych petach, więc jeżeli chcecie jakieś moje inne sekrety, słabsze sekrety, których nie użyłam, powymieniać, chętnie wymienię za mocne pety. Jak będę miał mocne pety, wtedy na pewno użyję tych boostów i myślę, że uda nam się szybciutko podbić tą topkę. Jak widzicie, no teraz jakieś boosty mam podpalane, bo tam zaraz wskoczy mi Rebirth. Rebirth mam na maksa ustawiony, czyli 25 SX-ów. Dosłownie za chwilę wskoczy, dlatego odpaliłem boosty, żeby mi tutaj troszkę go pomnożyło. Otworzyłem pet maszynę i idziemy do najlepszej krainy, żeby mieć jak najlepszego boosta. Tu zapewne jak zwykle poleci nam Epic, czasem zdarzy się legenda i oczywiście leci nam Epic, więc wiele się tutaj nie zmienia. Ale niestety wiem, że to nie tylko ja mam takiego pecha, inni też mają. No jakoś cienko to ustawione, tak cienko motywuje, żeby tam w ogóle chodzić, ale damy radę. Dobra, słuchajcie, co najważniejsze rzeczy. Tu oczywiście, tak jak wam pokazywałem, mam wszystko na maksa w pierwszy dzień. Sezon drugi mam też na maksa. Dajcie znać w komentarzach, czy opłaca się, czy odblokować za 300 robuxów ten karnet płatny, czy nie. Tutaj już liczę na was oczywiście. Słuchajcie, najważniejsze informacje, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, wiadomo, z dzwoneczkiem, wtedy będziecie poinformowani o wszystkim na bieżąco. I kolejna bardzo ważna informacja, już jutro, w niedzielę, w końcu wracamy na live'a. Robimy dla testu rannego live'a, niedziela 22 maja, godzina 9:00. Wpadajcie wszyscy na live'a, będzie to live mieszany z kilku gier, z kilku symulatorów. Tak wyglądają moje statystyki w ogóle w Rebirthie. Mniej więcej tak to wygląda, 84 prawie i pół dnia ciągłego grania, tam wiadomo z jakimiś przerwami, ale to jest czysty czas gry, 104 sekrety, wydane robuxy i tak dalej. Tutaj mam odblokowane no prawie wszystko, oprócz wydanych robuxów 10 i 25k, to mam prawie praktycznie wszystko odblokowane. Więc słuchajcie, wbijajcie na live'a jutro rano live, jeżeli się uda, jeżeli będzie dużo ludzi, jeżeli będziecie chętni, zrobimy też wieczornego live'a jutro, ale to pogadamy o tym na porannym live'ie.
Za chwilę też będą kolejne odcinki dodane na YouTube'a z kolejnych gierek, także nie tylko ta jedna, tak jak mówię, tak samo z live'em. Live będzie z kilku gierek, to jest oczywiście jedna z nich, która będzie. Tego, czego mi się nie uda wymienić, na pewno te pety, słuchajcie, będą też do rozdawania. Te, których nie używam, będziemy rozdawać na live'ie. I z tych gierki, i z innych gierek. Jeżeli też macie jakąś propozycję, słuchajcie, gierek innych klikierów, innych gierek na Robloxie, oczywiście piszcie śmiało w komentarzach, wszystkie chętnie sprawdzę, zobaczę, ogarniemy, może coś fajnego razem znajdziemy. Dobra, udało nam się, skoczyło 4,53. Idziemy zobaczyć, czy w ogóle nam jakaś topka podskoczy. 0,1 SP udało nam się na klika zrobić, szybko tylko podlecimy do naszej topki 4,53 i będziemy, o, czekajcie, bo nam się akurat zresetowało. Mieliśmy 57 miejsce. Zaraz zobaczymy, o ile zobaczymy, chyba że nam, o, dobra, jest tutaj. 4,52 nam pokazuje, więc troszkę nam tutaj podcięło. Niestety skoczyliśmy tylko o jedną pozycję, ale dobra, słuchajcie, do top 25 brakuje nam całkiem dużo niestety, bo 6 i 6, więc praktycznie no 2 SP brakuje nam do top 25. Mam nadzieję, że jak się uda nam potradować za tydzień, w następną sobotę zgarniemy tego peta za top 25. Póki co ja lecę na pewno otwierać. Pamiętajcie koniecznie, live jutro już o godzinie 9 rano z różnych klikerów. Będzie dużo giveawayów za to, że dawno nie byliśmy na live'ie, więc wpadajcie, na pewno dla każdego uda się coś zdobyć. I koniecznie oczywiście, słuchajcie, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco, kiedy live'y, kiedy odcinki, żeby wam się wszystko wyświetlało, pokazywało. Ja lecę, otwieram, próbuję zdobyć myfiki, próbuję zdobyć sekrety, zobaczymy, co się uda do jutra, do rana uzbierać. Trzymajcie kciuki, piszcie komentarze, piszcie na Discordzie, wpadajcie na mojego TikToka, świeży, ale zacznę tam coś coraz więcej dodawać. Póki co dzięki bardzo, do zobaczenia i do usłyszenia już jutro z rana. Cześć!